A jolt and then you'll die.
Monster. Zabiłem, tak!
Nice.
O chuj chodzi z tą grą, kurwa, komputerową.
Jakie laki, dostałem z kałacha za 15 przed chwilą. Chłopie, nie zrobisz tego. <laughs> Gościu. Ja sobie poglądam cię, jakie masz DPI fajne. Pokaż te DPI. Ja pierdzielę, jakbyś kurwa na padzie grał. Kurwa nie wiem. Z DPI 0.
Kurwa, chuj, celownik i biegam tylko. No ja nie chcę strzelić i odwrócić!
Ty. Ile ty musisz myszką machnąć, żeby zrobić taki ruch?
Kurwa, ja 3 razy myszką na całej podkładce machnąłem, żeby się odwrócić i widziałeś, ile się odwróciłem. No i teraz mam jakieś normalne, nie wiem, o chuj chodzi w ogóle.
Że się zmienia sama.
Teraz mam normalne całkowicie już. Nie, dobra, spierdolone jest, kurwa. Co to jest? Klawiatura i mysz.
Klawiatura i dźwięk, no dokładnie. Klawiatura i dźwięk, jest coś takiego?
<laughs> Nie, przyjebałem się, klawiatura i mysz. Kurwa, chuj chodzi z tym DPI, ty.
<laughs> Klawiatura i dźwięk.
Nie, dobra, DPI jest w dupę. Chodź, boosta robimy.
O. Chyba run boosta.
Fleszuję i wychodzi chyba.
Nie wiem, co on robi. Dawaj. Ej, oni też, kurwa!
O chuj chodzi!
Ja pikuję, a tam jest enemy, kumasz, kurwa. Ja pierdolę. Oni jebnęli to samo, nie?
Widziałem właśnie.
Jakie to było głupie.
No gin! Spierdalam stąd, o kurwa, dobra.
No, ja pierdolę i zabił, nie? Masz bombowiec.
A będziesz wszedł na nowego Spidermana, No Way Home?
Far from home chyba.
Far From Home już był dawno.
No.
Rok temu wyszedł, czy tam dwa. Teraz będzie w tym roku... Oła, biało mam na dachu jest.
Chyba A Way Out, gościu.
Teraz będzie No Way Home. Drugi chyba, nie wiem, czy tam jest.
Jak drugi jest na dachu, ale tego głównego domu, nie? No i mnie przez to widział i ten drugi do mnie wali. A weź zdechnij. No, elo. Gdzie jest twoja broń, śmiecio, ty kurwiu?
Weź idź na schody na schodach, a ja tu czekam.
Masz schody na schodach?
Chodź do domu.
Co kurwa?
No ja kurwa, <laughs> masz bombę na schodach. A ja mu kurwa drzwi pilnuję.
Coś mówiłeś? Strzeliłem raz.
Nie.
Gdzie on niby był? A na dachu!
Na dachu głównym, no przecież mówiłem.
Dobra, kurwa, myślałem, że on w domku jest na drugim piętrze. Na pierwszym piętrze.
Nie, na dachu. Tak o, na dachu.
Ricky Dicky.
No. Tak, no i miałem tak, nie? Z tego Glocka to nie mogę, miałem wylew epicki, a potem nagle kurwa.
O, one tap.
Ja sobie robię w CS-ie, kurwa, będę robił funny moment z mojej najbardziej unlucky, kurwa, akcji na świecie. Chłop mi dał przez drzwi głowę no scope, nie? Tak o.
Dobra, kurwa biało miałem.
Wiesz, ja na ofisie, jak się rasuję po tero, nie? Żeby piknąć co na mida ze skaucikiem czy z czymś, nie? To ja rozdałem przez szybę po lewej, przez smokach w głowę no scope'a, nie? Ze skauta. Ale co, Kacper, proszę?
Wow.
Kurwa, jaki lot z nami. Do Adama Małysza się nadajesz.
Chodź mnie busniesz na dom.
No, jestem.
Fajnie, fajnie, że mnie busnąłeś.
Nie doskoczyłem!
Kurwa, co?
<laughs> Sorry, ja pierdolę! <laughs> Wybacz mi! A nie!
Ja to zapisuję, kurwa, co się stało?
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.